Cześć.
Yo, man.
Cześć. Sonia będzie dzisiaj?
Jutro. Dzisiaj ma wolny.
Bez sensu.
Co?
A daj spokój. Sonia to jest kobieta, nie to co Magda.
No co, z Magdą coś nie tak?
Przestań, w ogóle to jest porażka. Wiesz, co mi powiedziała wczoraj? Że jak nie będziemy razem grać do jednej bramki, to nasz związek nie ma przyszłości, no. A co, a w ogóle ile my się spotykamy, stary? Półtora miesiąca. A ona już o związkach, o przyszłości. I co to w ogóle za porównanie jest? Co to ma wspólnego z piłką, powiedz mi?
Ale nie, ale patrz, a tak sobie weź, że piłkarze mają cel wspólny, prawda? Żeby strzelić gola do bramki.
I co? Mieszkanie, samochód, ogródki działkowe. No super. Czy ty wiesz, stary, że wczoraj mi dała mi żółtą kartkę, sobie wyobrażasz?
Ja.
No jak, patrz, wchodzę sobie spokojnie do domu, nie? W ogóle na pewniaka wchodzę, stary, i wiesz, chcę przekroczyć połowę przeciwnika. Stary gwizdek, przerwana gra i daje mi żółtą kartkę. I mówi do mnie, jeszcze raz i dostajesz czerwoną kartkę. Wiesz, co, stary, zrobiłem? Poszedłem do szatni.
Właśnie tak to jest, właśnie, że czasem jest czas, żeby odejść właśnie.
Ale, ale że co? Co myślisz, żeby zmienić klub? Nie wiem, na przykład ten Karpaty, Lwów. Co? Sonia będzie jutro, której?
A rano będzie.
Weź, nie polewaj ze mnie, dobra? Ja ci mówiłem od początku, że ta Magda to jest jakieś nieporozumienie. No, spotkałem ją na jakiejś imprezie, wiesz, trzy spojrzenia, myślałem, że można ją szybko zaatakować i spalony.
A coś tak spaliło od razu?
Za wcześnie, rozumiesz, za wcześnie przekroczyłem linię defensywy, stary gwizdek, przerwana gra, cofnięcie gry, wszystko od początku, no. I znowu atak pozycyjny, koronkowe akcje, stary figo, fago, tiki, tiki, miki, mi, stary w ogóle zero efektu. A ja tu lubię konkretnie, z kontry, szybko, jedziesz, jedziesz, o.
Ale w końcu tych defensorów tam pokonałeś, nie?
No a jak? Pewnie, no. Tylko że wiesz, dopiero w drugiej połowie, piąta randka.
Dośrodkowanie.
Było się działo, wiesz. <laughs> Tylko że ja tam myślę, że dogrywki to już nie będzie raczej z nią. Poza tym ona preferuje pressing.
Naciskacie?
Stary, zazdrosna jest po prostu. Łazi za mną krok w krok na każdą imprezę, stary, zawraca gitarę. Żenada.
Cześć, chłopaki.
Cześć.
Kto za tobą łazi?
Nie, tak sobie porównujemy, wiesz, sprawy damsko-męskie do piłki.
A, no to, to tak.
Co to, to tak? Co?
Wchodzicie bez rozgrzewki na boisko, po czym nie macie siły na dogrywkę. A po meczu padacie nieprzytomni na murawę.
Żona. To był faul.
Dobra jest.